ZAiKS dla mnie jest świątynią, ponieważ y, y, w wielu religiach, a w, szczególnie w katolickiej religii, świętymi są przeważnie ludzie, którzy zbłądzili, niektórzy byli zbrodniarzami. Święty Paweł i inni się zapierali. No ja też byłem nieświęty i przez jakiś czas zapisałem się do gemy niemieckiej nawet. Zwątpiłem w czasach komunistycznych, że, że może ZAiKS dobrze mnie reprezentować. Biję się teraz w piersi jako grzesznik na łonie, wróciłem na łono ZAiKS-u i kocham ZAiKS i wiem, że zacni ludzie tutaj to prowadzą i że będzie ZAiKS jest rzetelnym, niezależnym bardzo towarzystwem ludzi miłych, kulturalnych. Troszeczkę już też się różne rzeczy dzieją, ale jeszcze następne sto lat, myślę, ZAiKS potrwa i będzie świętych przyjmował na swoje łono. Młodym to mówię, no trzeba dużo pisać przede wszystkim, bo jestem nauczycielem akademickim, studentów mam, kompozytorów, aranżerów różnego typu, o różnego typu zainteresowaniach. No i mówię, trzeba pisać dużo, dużo, bo oni wszyscy już zaczynają liczyć pieniądze. Tam w ZAiKS-ie to tam już będą worki. Nie pierwsze trzeba mieć dużo utworków, dużo. Ile macie utworków? No, a, a pan ile ma? Ja mówię, nawet nie wiem, pięć tysięcy, dziesięć, no raczej chyba więcej. No to wtedy można coś na coś liczyć, ale przede wszystkim trzeba dużo, dużo pracować i, i no, są tacy młodzi też już widać, że już wiedzą, o co chodzi.